Dzień dobry widzu, witam Cię w nowym odcinku. Dostałem od żony na święta taką lampkę, której jeszcze nie otworzyłem. Tak sobie leży, leży od, od w sumie od gwiazdki, od kolacji wigilijnej mojej. No i to jest jeden z tych prezentów, które sobie właśnie jeszcze nie zostały otwarte, zaplombowany, więc pomyślałem, że może go dziś w tym odcinku przed e, głównym wątkiem gier, w które zagrałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, otworzymy. Może będzie jakaś, e, no nie wiem, tło jakieś, prawda? Ciekawe, ładne. Zobaczymy. No, otwieramy, zobaczymy, co się mieści. I tak, jest na kabelek U S B. Ciekawe, czy jest też na baterię. Ty, no są baterie. No nic, moi drodzy, okazało się, że jest na baterię, ale takie te malutkie paluszki. Takie mam tylko dwa, tu trzeba trzy włożyć, więc sobie to sprawdzimy innym razem. Natomiast na, na ten tutaj wtyk do kontaktu to jed-, mam gdzieś tutaj kontakt daleko, więc nie mam możliwości zaraz go podłączyć, co by to było widać. Także na ten moment tak sobie to postawimy i niech na ten moment poleży, moi drodzy, do momentu zakupienia sobie baterii malutkich paluszków. Znaczy jeszcze jednego, bo dwa mam. Tak więc, drogi mój widzu, zabawa z lampką na ten moment zakończona, aż nie kupię dodatkowej baterii, której mi brakuje. I zanim przejdziemy do tematu głównego, czyli gier, które zagrałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to jeszcze informacja o tej grupie, którą miałem utworzyć na Facebooku, tej grupy, grupie społeczności YouTube'owej. Powiem wam, że zainteresowanie marne. Kilku widzów też napisało mi prywatnie, że to jest niepotrzebne, że ludzie jednak wolą komentować i społecznie rozmawiać sobie pod filmami na YouTubie, pod danym filmem, więc to jest taka sztuka dla sztuki, gdzie dodatkowo też czas na to potrzeba, a z racji dzieci, rodziny, pracy, wysyłek, sklepu, wszystkiego jeszcze czasu wolnego dla siebie, no wiecie, to jednak jest troszeczkę bardziej takie, może być czasochłonne, a to moment nie było. No i wiadomo, te zainteresowania, jak powiedziałem, niewielkie i sami widzowie powiedzi-, powiedzieli, napisali mi, że jednak to jest trochę pomysł chybiony, więc... A wiecie, ja kiedyś miałem też grupę, e, Facebook, na Facebooku sklepu i tam było ponad tysiąc ludzi, którzy obserwowali, a frekwencja pod kątem wypowiedzi, komentarzy była totalnie marna, więc myślę, że warto sobie darować i bardziej rozwinąć tą społeczność właśnie, moi drodzy, na YouTubie. Okej, panowie i panie, czas przejść do tematu głównego.
Czyli gier, w które zagrałem, bądź które ukończyłem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Moi drodzy, gry te nie będą grami wszystkie, znaczy wszystkie gry nie będą grami, które wyszły w tym roku, ponieważ no ja gram ogólnie w gry, a nie przywiązuję uwagi, czy jest gra z tego roku, czy sprzed dziesięciu lat, czy sprzed piętnastu, czy sprzed trzydziestu lat. Tylko ogólnie gram sobie czasami w gry, moi drodzy. Niemniej jednak znajdą się tutaj gry, które są dokładnie z tego roku i też jest tytuł, który z tego roku przeszedłem. A mianowicie, moi drodzy, zacznijmy od tego właśnie najbardziej popularnego gry, która dostała tytuł gry roku na Game Awards, czyli, moi drodzy, Astro Bota.
To jest fajne, fajne, oj!
Kiedy też macie pieska Klanka, to dajcie łapkę w górę.
Rozwalony!
Kiedy macie pieska Klanka, to dajcie łapkę.
No dobra, piesek Plank, kurde. No na tym musisz chodzić, na tej kółeczku. Fajnie napadzie, jak się taki pad tak dębni.
Odbij się.
Muszę teraz tam skoczyć, tamto.
Tato, to jest zwykła dziecinna gra.
Nie, to jest trudno, tak gdzieś inna gra.
Eee.
To graj, graj, graj w nią, dziecko moje.
Nie.
<laughs>
Teraz tak, jeżeli chodzi o tego, moi drodzy, Astrobota, yy, ukończyłem, nawet jest tam na streamie początek rozgrywki, jak grałem z moją córą, siedzimy sobie, gramy. I powiem tak, gra jest dość spoko, jak najbardziej jest to gra spoko. Czy zasługuje na grę roku, to już nie mnie o tym mówić, bo to nie jest, moi drodzy, recka, tylko moja własna taka wypowiedź na temat tego tytułu. Niemniej jednak no, nie, nie będę zmieniał tego, co mówiłem wcześniej pod kątem mojej opinii o tej grze, ponieważ jest to totalnie cmentarzysko Sony. Jest to totalne cmentarzysko niewykorzystanych postaci, patentów, niewykorzystanych mm, gier, które tak jakby w jakimś limbo utknęły i nie mają możliwości w ogóle wyjść poza tą sferę i Sony pokazuje tylko i wyłącznie w grze jako eksponaty muzealne. Dodatkowo, moi drodzy, Astrobot także kalkuje totalnie Nintendo. Tamte patenty, które są skalkowane, nawet są już filmy, gdzie ludzie jeden do jednego pokazują gry z Marianem i dosłownie to, co tam się dzieje, nawet górka, w sposób wchodzenia, czegokolwiek jest dosłownie kopią. Ale nie ujmuje to tego, że się przy tej grze dobrze bawiłem. Dosłownie. Tylko czy to jest... To trzeba odetchnąć, bo normalnie aż się zapowietrzyłem. Czy to jest dobry, dobra, dobra platformówka? Czy to jest gra, która przystosowana, prze-, przeznaczona jest dla dorosłego gracza, czy dla dziecka? Moi drodzy, mi się wydaje, że to jest bardziej gra przeznaczona dla dzieci, ponieważ grałem w ten tytuł i wielu mówiło, że będę miał super wyzwanie, jak dojdziemy do jakichś tam wyzwań kwadrata, kółka, xa i trójkąta. Moi drodzy, do tych wyzwań doszedłem i żadne z tych wyzwań nie zabrało mi więcej niż dziesięć minut, dosłownie. Nawet to, co niektórzy mówili, że o, tam będziesz się męczył, tam będzie gruba akcja.
No to, moi drodzy, nie. Maksymalnie dziesięć minut. I to tak powiedzmy, że nawet nie było stresu, nawet nie było chęci rzucić padem, tylko wręcz była taka zabawa, prawda? Bo to szło bardzo, bardzo tak intuicyjnie, rytmicznie były te plansze zrobione, więc totalnie nie szło się tam jakoś zbytnio denerwować. No nie były to jakieś trudne rzeczy. Dlaczego mówię trudne? Ponieważ, moi drodzy, w tym roku skończyłem, znaczy skończyłem, jestem prawie przy końcu i myślę, że w końcu muszę do, do tego wrócić, bo zostały tylko dwa etapy. Jest, moi drodzy, Crash Bandicoot cztery.
Ja cię kręcę, stary.
Zrobić całego bonusa to jest, na tym etapie to już jest chyba Ich bin Schachen mistrz normalnie. No i co żeś zrobiła? No i co żeś zrobiła, no? Nie można po kolei skakać, bo nie wrócę. Jeszcze raz. Kurde, no nie, no, no. I moi drodzy, ten Crash, to muszę się napić przed tym. To jest najbardziej genialna platformówka, moi drodzy, w jaką kiedykolwiek zagrałem. To nawet nie chodzi o to, że to jest po prostu Crash, który jest, było tych Crashów dużo od czasów PlayStation jeden, bo tam wychodziły Crash jeden, dwa, trzy, Team Racing, Bash, Wrath of Cortex, moi drodzy, Teen of Titans, Mind Over Mutant i inne. Chodzi o to, że ten Crash jest naprawdę trudny. Ten Crash to jest Dark Souls platformówek. Porównując, moi drodzy, Crasha czwórkę z Astrobotem, no to powiem wam, że w dniu dzisiejszym Crasha jeszcze nie skończyłem. Jest to gra naprawdę wybitnie trudna, której bym dziecku nie dał. Bo to jest frustracja, dziecko by się zraziło do platformówek, w ogóle do gier, ponieważ to jest gra, która wymaga naprawdę niesamowitych umiejętności grania, niesamowitej zręczności, niesamowitych nerwów, e, silnej woli, determinacji. Natomiast Astrobot jest przyjemny. Tam tak naprawdę w grze nie ma żyć, możesz sobie do usranej śmierci powtarzać etap, natomiast w Crashu masz życia, skończysz od nowa, życia skończysz od nowa. Przejście speedów na speedrunach dosłownie to jest plansze na ogromie. Jeszcze tego nie robiłem, bo teraz przechodzę wątek fabularny, ale moi drodzy, wątek fabularny w Astrobocie wszedł jak masło. Natomiast wątek fabularny w Crashu jeszcze się nie skończył. <laughs> Jak ktoś oglądał moje streamy, całe, moi drodzy, przejście jest na kanale do tego właśnie teraz ostatnich etapów w zamku Cortexa, no to może obejrzeć, co się działo w bonusowych levelach, zwykłych bonusowych levelach w planszach, gdzie się wchodziło i trzeba było tam te kilka jabłek zebrać, jakie szły grube akcje pod kątem słownictwa, moi drodzy, wyrafinowanego, mojego łacińskiego. Natomiast no, tam bonusy nieraz szły po dwie, Dwie godziny, żeby zrobić wszystko, moi drodzy. Natomiast w Astrobocie, no, to jest przyjemna gra. To się wchodzi, przechodzi i w sumie tyle. I zapomina. Także pod kątem platformowych, które zagrałem w tym, moi drodzy, roku, myślę, że mam dosłownie grę, najlepszą grę platformową, czyli Crash Bandicoot cztery oraz grę przyjazną dla dzieci kalką wszelkich możliwych patentów Nintendo oraz e, cmentarzysko e, postaci gier Sony, czyli Astrobota, który jest grą w spoko dla dzieciaków, ale nie będzie wyzwaniem dla osób, moi drodzy, które umieją grać. Kolejną grą będzie Final Fantasy, moi drodzy, siedem Remake. Witam Cię serdecznie, drogi widzu, w szóstym odcinku przechodzenia Final Fantasy siedem Remake Intergrade. Cloud przyjął zlecenie na misję od Jessie, więc w tym momencie właśnie przygotowuje się do tej misji. Ciekawym jest też, czy ktoś dołączy jeszcze do owej misji poza Jessie. Także, moi drodzy, ja zaczynam grę, a Wam życzę miłego seansu. Powiem Wam tak, skończyłem. Skończyłem go sobie na... E, zacząłem go grać na, kom-, na kompie normalnie, potem skończyłem sobie go na R O G Ally Z jeden Extreme. W sumie pokażę Wam. Na tym, moi drodzy, cudeńku przechodziłem sobie e, w tam połowę, drugą połowę Final Fantasy siedem Remake'a. Powiem Wam, urządzonko już pod kątem nawet teraz w tym momencie tego, czy e, tych moich gier, to powiem tak wtrącę, że to jest urządzenie, które naprawdę jest rewelacyjne pod kątem tego, jak można pobudzić w kimś chęć do grania, kto tam nie ma zbytnio czasu, wiadomo, rodzina, czasem w nocy się już nie chce, bierzesz sobie to, siadasz sobie normalnie do dużej gry, mega potężne urządzenie, więc większość gier <laughs> pod koniec tego roku, moi drodzy, ograłem na tym, z tego powodu, że to urządzenie w przeciwieństwie do Steam Decka naprawdę daje e, totalnie większą moc urządzenia, dzięki czemu naprawdę te gry wyglądają dobrze, chodzą szybko, no i nie wiem, jakoś tak lżejsze, lepiej mi to leży w dłoni. Mam i Steam Decka i to Steam Decka bardziej, moi drodzy, używam sobie do emulacji, natomiast to za tych dużych właśnie gier z Xbox Game, Game Passa, z Steama właśnie, do tych większych, mocniejszych tytułów, bo jednak to urządzenie, powiem wam, nawet kultura pracy jest lepsza. Przy tych mocniejszych grach po prostu to urządzenie jest ciche, prawda? Wracając do Finala, właśnie Finala ukończyłem sobie na tym, dzięki temu, że właśnie miałem możliwość grania w niego w dość fajnej jakości grafiki i w ciszy i spokoju w nocy bez huczenia jak w Steam Decku. To skończyłem tego Final Fantasy siedem Remake i powiem wam tak, gra jest świetna, rewelacyjny remake, natomiast końcówka już się dłużyła i to strasznie. Jak było to możliwe wejście, moi drodzy, na ten mur, żeby przejść do tej wieży Shiniry, moi drodzy, No to już była masakra. Potem latanie potem do tego wieżowca, potem wieżowcu do tej góry, no też masakra. No w ogóle to bieganie po schodach to było też jajcarskie, ale no też było to już naprawdę nudne, a potem w, w dalsze te walki na końcu, kiedy już myślałem, że już tym motorem pojechałem, zrobiłem co trzeba, tam jeszcze walki z tymi e, szeptaczami, tak to nazwali szeptacze, z tego co pamiętam. No co, moi drodzy, już mnie się nie chciało. Niemniej jednak grę ukończyłem, naprawdę fajny remake, fajne, pewne wątki są tam rozwiązane, rozwinięte, nie wiem, rozwinięte wątki, które nie były w pierwowzorze rozwinięte i gra naprawdę jest, e, znaczy jest, zasługuje na dosłownie dobre, dobrą ocenę pod kątem remake'a. Wszystko jest tak, jak być powinno, poza tymi właśnie niektórymi tam już pod koniec rozciągnięciami. No i te misje dodatkowe, no ja pierdzielę, znajdź czokobosy, znajdź gościa, który siedzi pijany gdzieś tam, czy z bólem brzucha w kiblach. No nie, nie chciało mi się już tego robić, pod koniec już ominąłem te questy poboczne, bo to była już tragedia dla mnie osobiście, ale idąc z wątkiem tym ogólnie głównym, fabularnym, jak najbardziej, moi drodzy, Final Fantasy siedem Remake mnie zadowolił. Skończyłem grę, bardzo fajna i była to, moi drodzy, jedna z dwóch gier, które ukończyłem w tym dziś, w tym roku, czyli właśnie Astrobot i właśnie Final Fantasy siedem Remake. Crash Bandicoot cztery jest praktycznie przy końcu, jeżeli chodzi o wątek fabularny. No i lecimy dalej. Kolejną grą, którą, moi drodzy, zagrałem w tym roku, był Star Wars Outlaws. Outlaws, Outlaws, Outlaws.
Do not
Is the governor really asking for a bigger cut?
He can ask for whatever he wants.
Hmm?
Gorak will not stand for it.
This city is crawling with Empire. Surely our operation is in danger.
They are not a threat. We pay them to look the
Just move it! They're coming our way!
Mniejsza z tym. I teraz tak. Wielu ludzi jechało tą grę, że jest to tytuł słaby, niedopracowany i tym podobne. Moi drodzy, na streamie jest dość sporo mojej rozgrywki. I powiem wam, do tego momentu, jak nie wyszliśmy na otwarty świat, grało mi się bardzo, bardzo fajnie. Taka przyjemna przygodówko, strzelanka w świecie Gwiezdnych Wojen, utrzymana w takim klimacie właśnie starych Gwiezdnych Wojen, czyli raz, dwa, znaczy nie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No ale to wtedy wiadomo, to było wtedy, wtedy, wtedy to było jeden, dwa, trzy, <laughs> czyli cztery, pięć, sześć tych pierwszych Gwiezdnych Wojen klasycznych. Bardzo fajny świat, bardzo fajny klimat. Ale jak potem już wyszło się na ten otwarty, otwartą mapę i trzeba było jeździć, te questy wykonywać, Boże, jak mi się nie chciało. Po prostu już tego nie kontynuowałem, bo wiedziałem, z czym to się wiąże, z kolejnymi Assassinami, z kolejnymi Far Cry'ami. Mnie te, moi drodzy, otwarte światy totalnie dobijają. Podobnie, moi drodzy, jak po raz kolejny w tym roku zacząłem Elden Ringa i znowu No nie mogę. Nie mogę łazić po tym otwartym świecie, który jest pusty, w tym właśnie też Elden Ringu i po jakimś czasie zaczyna mnie to po prostu nudzić, nudzić, bo to nie jest, moi drodzy, Demon Souls czy Bloodborne, gdzie się wchodzi totalnie do konkretnych e, korytarzowych mm, etapów, przechodzi się konkretnie od A do punktu B, tylko się łazi, szuka się tych dungeonów, szuka się tych miejsc, gdzie się normalnie wykonuje konkretną tą główną rozgrywkę. Mnie to naprawdę irytuje. No, no ja nie wiem, czy kiedyś tego Elden Ringa przejdę, ale no irytuje mnie to łażenie po tej mapie bezsensowne. No po prostu jakoś tak, nie wiem. Jak Demon Souls siadł jakiś tam powiedzmy dwa lata temu i było w porządku, tak Elden Ring nie. No i też, moi drodzy, zagrałem w tym roku w Bloodborne'a. Bloodborne'a, Bloodborne'a, jak się, jak się mówi. Ale miałem chwilę przerwy i potem jak już wróciłem do tego Bloodborne'a, byłem już dość daleko, to nie mogłem się totalnie odnaleźć, a możliwość powtórzenia sobie rozgrywki, znaczy przyuczenia się była niemożliwa, bo tam, gdzie zrobiłem save'a, to jest to etap, gdzie już się nie da przyuczyć, tam jest totalna już sieka, więc zapewne będę jeszcze raz tego Bloodborne'a przechodził, zapewne w wersji goty, którą sobie tam już odstawiłem na, na półeczkę do grania. Podobnie jak Sekiro, którego też jeszcze nawet nie rozpocząłem. Także myślę, że Bloodborne pójdzie po raz kolejny, nie wiem czy w tym roku, czy w przyszłym, ale będę w niego pewnie grał jeszcze raz i próbował go przejść, moi drodzy. No i w co jeszcze zagrałem w tym roku? Zagrałem sobie w tym roku jeszcze w tego nowego teraz Indiana Jones i Wielki Krąg. Też właśnie grałem w niego, moi drodzy, na tym, na tym R O G Ally Z jeden Extreme i powiem wam, ta gra przez wielu była tak jakby okrzyknięta grą niby roku, że to będzie gra roku, że to będzie gra przewybitna. Powiem tak, gram. Gra się całkiem spoko, przyjemny klimacik, przyjemna muzyczka, przyjemny jest tam, moi drodzy, dubbing. Ja bardzo ten polski dubbing mi się bardzo spodobał. Ja wiem, że tam niektórzy na niego narzekają, ale dla mnie jak najbardziej spoko. Niby niektórzy mówią, że się napisów polskich przy tym dubbingu wyłączyć nie da. A i owszem, nie da się wyłączyć, ale czy mnie to jakoś drażni? Powiem wam, że nawet w pewnym momencie mi one pomogły, bo gdzieś tam, nie wiem, słuch e, zawiódł, nie dosłyszałem czegoś, ale to przeczytałem i dzięki temu, że te napisy były, to wiedziałem, co dalej się dzieje i nie musiałem, e, tak powiem, domyślać się, ponieważ wątek fabularny niedosłuchany został przeczytany i czasem wydaje mi się, że może być też na odwrót, więc czy to wadzi? Nie, to nie wadzi, może być jak najbardziej. Nie jest to nic drażniącego. Natomiast sama gra, niektórzy mówią, że jest to innowacyjna rozgrywka, która wybiega dalej poza Uncharted'a, poza Tomb Raidera. Wydaje mi się, że nie. Myślę, wydaje mi się, moi drodzy, że e, cała rozgrywka tego tam, tego tam podnoszenia wszystkiego, tam walenia we wszystkim w, w, w oponentów, to już było w Dead Rising, to już było, moi drodzy, chyba w Dead Island nawet chyba, czy w Dying Light'cie też szło podnieść praktycznie wszystko. Ja pamiętam, jak w Dead Risingu się wchodziło do sklepu z płytami, wbrało się pudełka z płytami, normalnie rzucało się w zombiaków płytami, no więc to już było, tylko tu jest troszeczkę fajnie to rozwinięte.
Widok z oczu, z, pierwsze, z perspektywy z oczu bohatera, podobnie jak chociażby w, w wszystkich te, tych Skyrimach, Oblivionach, czyli gier z serii Elder Scrolls. I powiem wam, że z początku też myślałem, że będę kurde chodzę tam, zbieram te wszystkie rzeczy. Na szczęście nie ma tam jakiegoś tubołka, tak jak w tych Oblivionach czy Skyrimach, czyli można sobie podnieść, zrzucić, podnieść, zrzucić. Nie trzeba tego, tak powiem, kolekcjonować, tak jak tam było w tych właśnie Skyrimach, gdzie człowiek nie wiedział, czy już niesie, czy na udźwig to leci, po co on to w ogóle zbiera, te jakieś wazony. Tu tego uniknęli, nie mamy jakiegoś inwentarza nieskończonego i spokojnie to, co mam w ręce, mam w ręce, to, co nie, wyrzucamy, idziemy, więc tu jest całkiem spoko, ale moi drodzy, innowacyjności jakiejś większej tutaj nie widzę. Podobnie jak w Assassinach mamy ten cały otwarty, nie wiem, miasto, mapę, chodzimy, wykonujemy questy, musimy dojść na mapie z punktu A do punktu B, tak jak chodzimy z jakąś zakonnicą na przykład, czy musimy jakieś fotografować sobie jakieś fontanny, znaki na fontannach. To wszystko jest zrobione w sposób klasyczny. Są znaczniki na mapach, wiadomo, troszeczkę inaczej rozwiązano mapę, trzeba sobie ją wyjąć, jeżeli chcemy widzieć znacznik, jeżeli ją schowamy, to nie mamy tego znacznika, więc jednym wyjściem jest mieć mapę na zewnątrz, na wierzchu, trzymając ją po prostu idąc, to taka fajna immersja. Niemniej, no gra nie jest niczym innowacyjnym, ale jest całkiem przyjemna i myślę, że ją spokojnie, może ją będę chciał skończyć, bo jak na razie wciąga mnie na tyle, że chcę w nią grać dalej. Moi drodzy, zagrałem też w Silent Hilla.
Co ty nie powiesz?
No zobacz, no gdzie są jacyś ludzie? Nie ma ludzi, możesz ewentualnie skumplować się z tą maszkarą, jak chcesz głowonogiem. Podobają ci się tacy koledzy? Zobacz.
A może to koleżanka jest?
A zobacz, mówię, że te, chodzi o tę wodę, zobacz sobie. Przejrzyj się, widzisz?
No troszkę tam coś...
O.
No.
Także jest, jak najbardziej, widzicie? Zachowana jest e, kółeczka po chodzeniu po kałużach. O, widziałaś?
Czyli jest ta szczegółowość.
Jest, jest. Tylko musiałabyś mieć cały czas kamerę skierowaną na nogi, jak to normalnie patrzy na nogi.
I powiem wam tak, Silent Hill dwa remake, jak dla mnie naprawdę genialny remake. Ja wiem, że C N kolekcjoner tam doszukiwał się pewnych aspektów artystycznych tej gry. Tam wiadomo, pewne rzeczy, które miały jakieś znaczenie, symbolikę w tej japońskiej kulturze, ja to rozumiem. Natomiast jako fajny, klasyczny horror, który utrzymał fabularny klimat, nastrój i tą grozę z części pierwotnej dwójeczki z PlayStation dwa jak najbardziej to jest tak, jak być powinno moim zdaniem. Gra świateł też bardzo fajna pod kątem tej właśnie latarki, bardzo mi się to podobało. A czemu nie skończyłem? Ponieważ zagranie w Bloodborne'a pokazało, że jeżeli będę grał w tyle gier naraz i potem wracał do nich po jakimś dłuższym czasie, to będę wybity z tej właśnie rozgrywki, z tego skilla i ta gra nie będzie już miała większego sensu, więc zaprzestałem granie w Silenta, skoncentrowałem się na Finalu, potem na Astrobocie, no i następnie teraz właśnie na tym Indiana Jones. Pewnie jak skończę Jonesa, to sobie zagram z Silent Hilla, bo jak najbardziej chcę go skończyć. Ale jak mówię, stwierdziłem, że nie będę zaczynał kilku gier naraz, bo jak zaczynam kilka naraz, to nie kończę żadnej i potem tak to wygląda, że Bloodborne nieskończony, Silent Hill byłby też nieskończony, Star Wars zaczęty, ale jego nie miałem zamiaru kończyć, więc w sumie to też przerwałem i go nie będę kończył, bo jednak ten otwarty świat w ogóle mnie nie interesuje. Gdyby to była dalej taka korytarzowa gra jak początek pierwsze cztery godziny Star Warsów, to bym to skończył. No ale nie chciałem się, moi drodzy, tego działać na otwartym terenie. Czy coś jeszcze w tym roku zagrałem? Któraś z tych gier jakoś specjalnie uważam, że była taka naprawdę genialna i uważam, że jak najbardziej wybiła się poza te wszystkie gry, które wam wymieniłem? Tak, jest to Crash Bandicoot, moi drodzy, cztery. Dlaczego? Dlatego, że ta gra, ja ją chcę ukończyć, ja do niej podejdę jeszcze jak najbardziej raz, ponieważ, no jak mówię, jakoś te inne gry mnie na tyle się już nie chciałem e, wybijać się z imersji, natomiast sam Crash jest o tyle fajny, że nawet jak do niego teraz zasiądę, to nie będę w żaden sposób wybity, bo fabuła tam mnie nie interesuje. Rozgrywka jest prosta. Skok, pokrę... skok, kręciołek, <laughs> no i w sumie chodzenie, więc nie ma z tym problemu. Także z imersji wybitym być tam nie można, fabuła jak najbardziej też mnie tam nie interesuje, chociaż wiadomo tam o co chodzi. Natomiast no, w tym momencie liczy się tylko i wyłącznie czysta zręczność, moi drodzy, ee, silna wola, cierpliwość i tyle. Więc jeżeli chodzi o najlepszą grę, jaką zagrałem w tym roku, która nie jest z tego roku, no to jest Crash Bandicoot cztery. Natomiast najlepsza gra, którą zagrałem w tym roku, a która jest z tego roku, no to wydaje mi się, że dla mnie to będzie, moi drodzy, Silent Hill dwa Remake. Hmm, no i cóż, jeżeli wam się podobał, moi drodzy, odcinek, będzie fajnie, jak zostawicie suba, komentarz, łapkę w górę, bądź w dół, jeżeli wam się nie podobało. I cóż, w kolejnych odcinkach myślę, że jakąś paczkę otworzymy sobie z tych tam, co leżą, bo one czekają na swoje otworzenie już jakiś czas, a są tam naprawdę fajne perełki. No i cóż, widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!